Start dozwolony. Start dozwolony.
Wygląda na to, że Ukraina rozpoczęła prawdziwe polowanie na tankowce, które nielegalnie przewożą rosyjską ropę, tym samym zasilając rosyjski budżet. Cieńska flota Władimira Putina, za pomocą której nielegalnie handluje ropą, idzie na dno. Na Morzu Czarnym, niedaleko tureckiego wybrzeża, rzekomo na minie wybuchł tankowiec naftowy Kajros, który płynął do Rosji. Statek objęty sankcjami Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej za przewóz rosyjskiej ropy został uszkodzony w wyniku eksplozji i następującego po niej pożaru. Zaledwie kilka godzin później na Morzu Czarnym wybuchł kolejny tankowiec o nazwie Werat. Oba tankowce są nielegalne i nie miały prawa przewozić ropy na wodach międzynarodowych, ale aktywnie transportowały ropę do Indii, na przykład omijając sankcje. Teraz nie będą mogły, a podobny los grozi też innym tankowcom cieniowej floty. I nie bez powodu mówią tutaj właśnie o polowaniu. Warto tutaj przypomnieć, że zaledwie 4 dni temu na przykład Królewska Marynarka Wojenna Wielkiej Brytanii przechwyciła rosyjski korwet Stoiki i tankowiec Jelna podczas ich przepływania wzdłuż brytyjskiego wybrzeża. Co więcej, Brytyjczycy demonstracyjnie eskortowali te rosyjskie jednostki, nie pozwalając im zbaczać z wyznaczonej trasy. Na początku tego miesiąca ukraińskie drony uderzyły w Tuapsę, gdzie również zapaliło się kilka tankowców. Amerykanie również aktywnie ścigają teraz tankowce cieniwej floty w pobliżu Wielkiej Brytanii i Wenezueli, de facto odganiając te tankowce od wybrzeża tego kraju. Niektórzy eksperci dopuszczają teraz, że sankcje przeciwko cieniwej flocie Rosji po prostu weszły na nowy poziom. Nazywam się Aleksiej Pieczy, porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, napiszcie dowolny, obszerny komentarz pod tym odcinkiem. Subskrybujcie mój kanał na Telegramie Piechi News. Link znajdziecie w opisie filmu. Tam publikujemy najnowsze wiadomości operacyjne od razu po pojawieniu się. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTubie, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie.
Do nowych spotkań.
Proszę, pomóżcie. Przeszliśmy atak dronów. Burosy w usta.
Mojżesz, Mojżesz, prawie. Prawie wszyscy, prawie, prawie, prawie wszyscy podążają.
A więc Główna Dyrekcja do Gospodarki Morskiej Turcji poinformowała dziś, że na Morzu Czarnym, niedaleko tureckiego wybrzeża, swoją drogą niedaleko Bosforu, na minie wybuchł tankowiec naftowy Kairos, który płynął do Rosji. Statek objęty sankcjami Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej za transport rosyjskiej ropy został uszkodzony w wyniku eksplozji i następującego po niej pożaru. Później tureckie władze poinformowały również o podobnym incydencie z drugim tankowcem Werat. Oba statki w momencie incydentu rzekomo płynęły bez ładunku, a na pomoc uszkodzonym tankowcom zostały wysłane jednostki ratownicze. Rosjanie wysłali tam swoje tankowce na ratunek, a tureckie władze również. Według danych serwisu śledzenia statków, Kairos wracał do rosyjskiego portu na załadunek po rejsie z Noworosyjska do indyjskiego Paradipu z partią ropy marki Urals. Tankowiec Werat objęty sankcjami Stany Zjednoczone Ameryki, Unia Europejska i Wielkiej Brytanii za transport rosyjskiej ropy przez większość roku stał bezczynnie na zachodzie Morza Czarnego. Po wpisaniu na amerykańską listę sankcyjną 10 stycznia i oto, według danych Tribeca Shipping, tankowiec Kairos po wybuchu na minie jest zagrożony zatopieniem. Jednocześnie, jak zauważono, ruch morski przez cieśninę Bosfor nie został przerwany. Kontynuuje się w normalnym trybie. I właśnie tutaj zaczyna się najciekawsze. Oficjalna wersja wypadku. Wybuch miny pod tankowcem. Z jednej strony w ostatnich latach na akwenie Morza Czarnego rzeczywiście wielokrotnie odnotowywano incydenty z wejściem statków na miny morskie, a także przypadki wykrycia dryfujących min. Ale z drugiej strony pojawia się pytanie, czy naprawdę aż dwa tankowce w jeden dzień wpadły na minę, mniej więcej w tym samym rejonie i mniej więcej o tych samych godzinach? Ciekawe zbiegi okoliczności, prawda? I tutaj podkreślam, rosyjscy korespondenci wojenni piszą, że tak naprawdę jeden z tankowców został zaatakowany przez 5 bezzałogowych łodzi, czyli morskich dronów. Podobno uderzenie trafiło w maszynownię tankowca, w wyniku czego ta część zaczęła się zalewać. No i, jak się później okazało, chodzi właśnie o tankowiec Kairos, mimo że Kairos pływał pod banderą Gambii. Niedawno został wykreślony z rejestru statków tego kraju za oszustwa z certyfikatami i obecnie nie jest przypisany do żadnego państwa. To w zasadzie niczyj tankowiec, więc jeśli go zatopią, nic się nie stanie. Na pokładzie było 19 Rosjan, no i jaka to w ogóle różnica? Tą samą decyzją odebrano prawo pływania pod banderą Gambii, także tankowcowi Virat i 70 innym statkom. Krótko mówiąc, zarówno Kairos, jak i Virat są całkowicie niczyje. Sądząc po dostępnych danych, Kairos wielokrotnie zawijał do portów Rosji, Turcji, Chin, Indii oraz okupowanego Krymu. W końcu spotkała go kara.
Mam nadzieję, że podobnie jak Wirat pójdzie na dno. Wyjaśnię teraz, dlaczego na początku mówiłem o ogłoszeniu polowania na rosyjskie tankowce. I tutaj przypominam, że 2 listopada co najmniej 4 tankowce naftowe i terminal naftowy Transniefti zostały uszkodzone po ataku dronów na port w Tuapse. Wtedy wśród wymienionych uszkodzonych statków co najmniej 2 tankowce należały do rosyjskiej floty cieni. 21 listopada stało się wiadome, że jeden z 4 tankowców dostarczających rosyjską ropę do Wenezueli już trzykrotnie nie zdołał wpłynąć do kraju z powodu interwencji amerykańskiego niszczyciela. I teraz zachowuje się nietypowo. Chodzi o statek z tak zwanej floty cieni o nazwie Seahorse, który figuruje na kilku listach sankcyjnych. Tankowiec Seahorse, płynący pod kameruńską banderą, zmierzał do Wenezueli z ładunkiem paliwa. Jednak już 13 listopada był zmuszony obrać kurs na Kubę, po tym jak amerykański niszczyciel United States Ship Stockdale otwarcie zablokował mu drogę. Okręt wojenny podążył wzdłuż granic wenezuelskich wód terytorialnych w stronę Portoryko. Następnie tankowiec Seahorse dwukrotnie próbował zbliżyć się do Wenezueli, lecz za każdym razem zawracał, widząc na horyzoncie amerykański niszczyciel. I teraz w ogóle nadal stoi bezczynnie na Morzu Karaibskim. Według danych ukraińskiego wywiadu, tankowiec Seahorse wielokrotnie zawijał do portów okupowanego Krymu. 24 listopada Królewska Marynarka Wojenna Wielkiej Brytanii przechwyciła rosyjską korwetę Stojki oraz tankowiec Elna podczas ich przepływania wzdłuż brytyjskiego wybrzeża. Okręt patrolowy Her Majesty's Ship Severn przez 2 tygodnie śledził przemieszczanie się rosyjskich statków przez cieśninę Dover i dalej na zachód. Następnie obserwację przekazano sojusznikowi NATO Nina u wybrzeży Bretanii. Wcześniej Wielka Brytania wysłała na Islandię 3 najnowsze samoloty rozpoznawcze P-8 Poseidon w ramach większej misji Sojuszu Północnoatlantyckiego, mającej na celu monitorowanie ruchu rosyjskich statków i okrętów podwodnych na północnym Atlantyku i w Arktyce. Brytyjskie Ministerstwo Obrony podaje, że w ciągu 2 lat liczba rosyjskich okrętów blisko brytyjskich wód wzrosła o 30%. Wcześniej władze Wielkiej Brytanii informowały o wielokrotnym pojawieniu się w pobliżu brytyjskich wód rosyjskiego statku oceanograficznego Jantar, który według zachodnich ekspertów jest jednostką rozpoznawczą zdolną do użycia podwodnych pojazdów. Statek zauważono u wybrzeży Wielkiej Brytanii w listopadzie 1924 i styczniu 1925 roku. Przypomnę też, że dosłownie w zeszłym tygodniu Szef brytyjskiego Ministerstwa Obrony John Healey oświadczył, że załogi samolotów P-8 Poseidon były oślepiane laserami ze strony tego statku Jantar. Po tym do obserwacji statku zaangażowano lotnictwo patrolowe. No i Healey określił działalność Jantara jako potencjalne zagrożenie i zadeklarował gotowość Londynu do reagowania na wszelkie działania Rosji. No i po tym wszystkim 28 listopada dwa tankowce rosyjskiej floty cieni tajemniczo wybuchają tego samego dnia na minach w tym samym rejonie. Tutaj jakby myślę, że jest nad czym się zastanowić. Tutaj postawię wielokropek. Swoje opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To wszystko na dziś. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia. Ciąg dalszy nastąpi.